Witam na moim kanale, a dzisiaj będzie recenzja oto małego, ale ciekawego i może nawet ładnego pojazdu. Zapraszam do oglądania. To zaczynamy od pojazdu, to damy minifigurkę na bok. No i zobaczmy. No i mi się podoba, że jest kolor taki nietypowy, że to nie jest żaden taki typowy czerwień, żółty albo typowy niebieski, tylko taki inny niebieski, fajnie. No są, przyznam, że są też szparki, ale no wiadomo, powiem tak, jak ktoś umie budować samochody tak, żeby nie było tych szparek, to niech się wymądruje. Takie jest moje zdanie. No i tył jest taki, no. Szkoda, że rejestracji nie ma, ale no, już daruję, bo to jest samochód sportowy. No i z przodu też wygląda nawet świetnie. Nie no, ogólnie świetnie. No i właśnie tutaj, o, otwieramy to. No, jest miejsce dla jednego kierowcy. No i tutaj, o, jeszcze o, z tej strony. No i jeszcze chciałem wam pokazać, że można zrobić tu taki bagażnik. Zobacz, na przykład damy sztabkę złota, można dać coś innego i dajemy i chowamy. No i wygląda to fajnie, można powiedzieć, taki kreatywny taki bagażnik. Nawet na pudełku jest coś przedstawianego, że można tak dać. No. I przechodzimy do minifigurki. Już Wam informuję, że już od tej recenzji nie używam podstawki do obracarki, ponieważ już mnie strasznie męczyło, coś tak jakoś mi nie wychodziło. Może będzie jeszcze kiedyś okazja zbudować. Ale przechodzimy do minifigurki i jakby co jeszcze będę używać tego badyla, bo to wygląda bardzo estetycznie. No i tak, tutaj właśnie trochę się zasmuciłem przed kupnem ogólnie, w ogóle jak nie miałem tego zestawu, że to jest taka sama minka, co kojarzycie ten magazyn z kwietnia tam rok temu, to właśnie ten Darek policjant miał, ale zauważyłem, że on ma tutaj o coś tak, brudkę jakąś taką narysowaną, no i to wygląda świetnie. Jakieś chyba nowe włosy, nie mam to w kolekcji, torsik nie mam w kolekcji, no i właśnie białe nóżki to tam, no, mogą się trochę przydać, ale torsik nowy w kolekcji, włosy, no i trochę inna twarz, no fajnie. No wiadomo, to musi się jakoś prezentować, ale no po prostu, no, cieszę się, że jest nadruk, bo jak dobrze pamiętają starsi fani, tacy jak ja na przykład z 2011, 12, no ogólnie ten czas, okres i tam niżej, to właśnie no średnio dbali o torsik właśnie tutaj. A teraz właśnie są jakieś różne dodatki i to mi się podoba. Gdyby powiedzieć w jednym skrócie, czy warto to kupić? Oczywiście, że warto. Doda to uroku do miasta, no i po prostu, no, im więcej pojazdów w swoim LEGO mieście, tym lepiej. No, może też nie tylko.
Do miasta. Ogólnie mi się podoba ten pojazd. No i daję 10 na 10, no bo nic dodać, nic nie ująć. No i jeszcze mam dla Was niespodziankę. Witam w Miodowie. No i tutaj dam za chwilę pojazd, ale jak tutaj widzicie, różne są scenki, to no tam sobie czasami się bawię tam samemu. No i jak widzimy tutaj, no pani burmistrz właśnie spotyka się z swoimi mieszkańcami. No i tak się wszystko prezentuje. No i teraz nadchodzi. No a ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia.